Hordy zombie nadciągnęły w naszą stronę z wszystkich stron. Teraz pytanie, czy uda nam się ich powstrzymać? I gdzieniegdzie sytuacja była naprawdę tragiczna. Jednak przez pierwsze 12 godzin nasza obrona trzymała się, a wieże Tesli kosiły setki zombie za jednym zamachem. Za to od północy, jak widać, nie było aż takiego problemu. Niestety mimo wszystko południowy front upadł, więc musieliśmy wysłać tam naszych lucyferów. Przez to nie mieliśmy żadnych jednostek w zapasie, co będzie bardzo ważne za chwilę. W każdym bądź razie lucyferzy zaczęli pluć ogniem, co zatrzymało na chwilę hordę. W międzyczasie ataki zatrzymały się już z kilku stron. Wtedy zauważyliśmy to, co stało się tutaj. Wygląda na to, że zombie kompletnie zniszczyły jedną z naszych obron i przebiły się do naszego Heartlandu. Z tego też powodu burmistrz zaczął panikować i szybko wysłał lucyferów i behemotów, aby zapanowali nad sytuacją. Jednakże zombie dorwały się do budynków, co tylko zasiliło ich chmarę. Co jeszcze gorsze, zombie zbliżały się do naszego ratusza. Jeśli stracimy ten budynek, cała kolonia upadnie. Więc nasza armia przygotowała się na ostateczne starcie z siłami zombie. Z drugiej strony nasze odwody powoli oczyszczały zarażone budynki z zombie. Jednak większość żołnierzy broniła ratusza, który był w tym momencie atakowany przez zombie. Ostatecznie udało się spod niego odepchnąć zombie, jednak infekcja ruszyła głębiej w naszą kolonię, bo zombie przemieszczały się w kierunku naszego bloku mieszkalnego. Nasze jednostki ruszyły w tamtą stronę co sił w nogach, jednak był on tak właściwie bezbronny. I tym samym pierwsze domy zaczęły popadać w infekcję. Jednak w końcu nasze jednostki zdołały dotrzeć na pole bitwy, ale w tym momencie było już zbyt późno. Zombie dorwały się do naszego bloku mieszkalnego i zaraziły większość mieszkańców, a pozostali ocaleńcy schronili się w czempionie. Dlatego też ruszyliśmy, aby go odbić. I udało nam się to chwilę, zanim zombie wyważyłyby drzwi. Tym samym pozostałe zombie zostały wybite, a czempion górował nad spustoszeniem, które wywołały. Zwyciężyliśmy. Ale za jaką cenę?